Pan minister Rafał Romanowski, sekretarz stanu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, mówił podczas gali rozdania Orłów Wprost województwa świętokrzyskiego i podkreślał znaczenie zrównoważonego rozwoju. Czy w rolnictwie ten zrównoważony rozwój jest możliwy?
Przede wszystkim dywersyfikacja środków, to co zostało zaproponowane choćby w kolejnej perspektywie budżetowej dotyczącej Krajowego Planu Strategicznego. Czyli to, co choćby dotyczy pierwszego, drugiego filaru, to jest nic innego właśnie jak ten równomierne dystrybuowanie tymi środkami, inwestowanie właśnie w rozwój gospodarstw rolnych. Pamiętajmy o tym, że te środki, które się choćby znalazły w tych słynnych ekoschematach, zdecydowanie bardziej uproszczone, zdecydowanie bardziej dostępne, to nic innego właśnie jak możliwość i dawanie szansy gospodarstw właśnie tym typowym polskim gospodarstwom, czyli gospodarstwom rodzinnym. Oczywiście te gospodarstwa wysokotowarowe, one muszą się rozwijać, one muszą mieć te swoje szanse, ale nie ukrywam, że nasze polskie rolnictwo właśnie stoi na tych gospodarstwach rodzinnych i te właśnie środki mogą właśnie pozwolić na to, żeby te gospodarstwa również się rozwijały. Musimy powiedzieć jedną podstawową rzecz, że produkcja rolnicza to nie tylko i wyłącznie ilość, ale może to być również wysoka jakość. I stawiamy właśnie na te poprzez dystrybuowanie tych środków tak zwane ekoschematy, choćby dobrostan zwierząt, bo jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o zwierzęta hodowlane i o dobrostan w całej Unii Europejskiej. Powtarzam, jesteśmy liderami i chcemy to skutecznie wykorzystać właśnie, te dystrybuowanie środków, tak żeby również te gospodarstwa tradycyjne, rodzinne, które gospodarują na 10, 15, 20, 25 hektarach, miały swoją szansę, mogły te środki europejskie wykorzystać i co najważniejsze, nadal się rozwijać.
Pan jest odpowiedzialny za to rolnictwo ekologiczne, bardzo istotny sektor w resorcie rolnictwa, bardzo istotny sektor gałęzi gospodarki rolnej. Czy to może być szansa dla polskiego rolnictwa? Bo to jest bardzo droga sprawa, bardzo pracochłonna, no i potrzebuje pasji swoich producentów. Czy jest jeszcze potencjał na wsparcie rolnictwa ekologicznego w naszym kraju?
My podjęliśmy bardzo konkretne zobowiązanie wobec Komisji Europejskiej, że podwoimy, jeżeli chodzi o areał produkcji ekologicznej. Stąd między innymi wyodrębnienie rolnictwa ekologicznego i przeniesienie go do tego drugiego filaru, co najważniejsze, z dużo większymi środkami, jak to było wstępnie planowane. Ale pamiętajmy o tym, że rolnictwo ekologiczne to przede wszystkim jakość. Jakość certyfikowana praktycznie od samego początku do samego stołu. No i co najważniejsze, ten zielony listek, ten wyróżnik, który jest na skalę europejską, on bardzo mocno się zarysował również w świadomości polskich konsumentów. Więc konsumenci, jeżeli szukają właśnie żywności wysokiej jakości, to sięgajcie po ten produkt oznaczony zielonym listkiem, bo to daje stuprocentową gwarancję, że został on wytworzony właśnie z surowców typowo ekologicznych, że został mniej przetworzony i przede wszystkim jest bardzo zdrowy. I właśnie ten element również właśnie wyodrębniający to rolnictwo ekologiczne, to polskie, tutaj również w województwie świętokrzyskim ma na pewno swoją przyszłość i ma swoje cele. Odpowiadam również za jakość żywności, a jakość żywności, polskiej żywności jest naprawdę elitą, jeżeli chodzi o żywność europejską. Bijemy kolejne rekordy, nie tylko kwotowe, ale również ilościowe, jeżeli chodzi o eksport, nie tylko do Unii Europejskiej, ale do krajów trzecich Pozyskujemy te rynki tylko i wyłącznie dlatego, że mamy żywność bardzo wysokiej jakości, więc dając szansę również dla rolnictwa ekologicznego, bo to jest potencjał na przyszłość, coraz więcej konsumentów będzie szukało nie wcale tabletek suplementacyjnych, a będzie szukało właśnie żywności mniej przetworzonej, zdecydowanie bardziej tej właśnie zdrowej i zdecydowanie bardziej dostępnej dla każdego przeciętnego konsumenta. Jeżeli będziemy mieli ilość takich rolników produkujących właśnie nie na dużą ilość produkcji, ale na jakość tej żywności, to ona będzie zdecydowanie bardziej dostępna i również przy przyswajalnych cenach dla każdego konsumenta, więc to jest przyszłość i chcemy właśnie również ten potencjał wykorzystać. Pamiętajmy, że przechodzenie na tak zwane rolnictwo ekologiczne, tak zwany okres konwersji jest również dotowane choćby ze wsparcia unijnego i ze środków krajowych, że już nawet w niektórych uprawach można uzyskać dopłatę sięgającą 3000 zł do 1 hektara, jeżeli chodzi o uprawę ekologiczną. Więc te zainwestowanie tego czasu, tej pracy, te obniżone, jeżeli chodzi o zaangażowanie choćby w środków chemicznych wszelkiego rodzaju, nawozów sztucznych, no tutaj w tym rolnictwie ekologicznym nic takiego nie może mieć miejsca, więc to wymaga dużego zaangażowania przede wszystkim pracy i pracochłonność właśnie w takich gospodarstwach. I stąd musi być to zdecydowanie większe wsparcie i takim rolnikom chcemy też również dać szansę, którzy będą poszukiwali właśnie w tym torcie całym konsumpcyjnym swojego miejsca na ziemi.
Rolnictwo jako takie jest jedną z niewielu gałęzi polskiej gospodarki, z którego mamy zysk netto. Kiedy pan minister słyszy o takich pomysłach i o tym dzisiaj mówi wieś, że 400 tysięcy kilometrów kwadratowych polskiej ziemi rolnej trzeba zatopić, bo takie są pomysły Komisji Europejskiej, to co pan sądzi?
No, panie redaktorze, ale takich hejterskich pomysłów ja słyszę na przykład bardzo dużo, bo niedawno, pewnie z 2-3 tygodnie temu słyszeliśmy, że szklanka mleka tego wytwarzanego przez krowę z gruczołu mlecznego czy przez kozę jest szkodliwa i jest rakotwórcza na przykład dla kobiet, no bo mamy taką panią europoseł, która wręcz tego typu komunikaty wysyła. To się odbywa na tej zasadzie, że najpierw się tworzy jakąś aurę, tworzy się pseudoinformacje, pseudoautorytety, później się to wiedzę implementuje, a później się idzie na aferę. I w tym wypadku no tutaj to też jest tylko i wyłącznie tak zwana pójście na tak zwaną aferę. Pamiętajmy o jednej podstawowej rzeczy. O suwerenności żywnościowej Europy przez praktycznie dziesięciolecia nie mówiło się. A w tej chwili konflikt zbrojny na Ukrainie, to, że w spichlerze świata nie mogą zaopatrzyć pewnych części świata, na przykład Afryki Północnej czy Afryki Subsaharyjskiej, oznacza to tylko i wyłącznie, że w Europie też zaczynamy z powrotem mówić o bezpieczeństwie nie żywności, ale żywnościowym, że musimy mieć i wytworzyć w Europie odpowiednią ilość żywności. Ta żywność do Europy nie może docierać z innych kontynentów, z Ameryki Północnej, Południowej, z Nowej Zelandii, czy też z Australii i Oceanii. Ta żywność może być wytwarzana oczywiście w sposób zrównoważony, bo rolnictwo zrównoważone to też jest konkretna tendencja, konkretny ruch, gdzie wykorzystuje się zdecydowanie mniej środków chemicznych, zdecydowanie mniej nawozów sztucznych, a potrafi się poprzez rolnictwo precyzyjne wytwarzać żywność precyzyjnie, wysokiej jakości i co najważniejsze, z korzyścią dla kultury i dla organizmów żyjących, ale również dla przyrody.